Muffinka, trzymaj to pudełko i teraz pora...
O matko, jakie ciężkie!
No... Pora teraz robić prezenty, własnoręcznie robione prezenty z tego, co masz tu w środku. Musisz wykonać najlepsze prezenty świąteczne i będziesz musiała je potem podarować. Masz tutaj masę różnych rzeczy i tylko po pięć minut na każdy prezent, więc nie masz zbytnio dużo czasu, musisz...
Totalnie randomowy?
Tak, dokładnie.
Okej.
Ale nie możesz tam zaglądać, jak już wyciągniesz, to musisz z tego zrobić prezent.
Ojejciu, dobra. W takim razie zaczynam, a wy, jeśli lubicie dawać prezenty, to koniecznie zostawcie kciuka do góry. Czyli tak, mam po pięć minut, żeby zrobić z rzeczy, którą wylosuję, prezent.
Prezent. Tak.
Okej, dobra.
Jakieś takie dziwne to są kształty.
<laughs>
Aż się boję, co ty tam wrzuciłeś! To wezmę, to jest takie dość ciężkie i... <gasps> To jest ta glina z Tigera! O kurczę, co ja mogę z niej zrobić?
A mnie nie pytaj, ty masz... Mnie nie pytaj, to ty robisz prezent. Dobra, skoro wybrałeś swoją główną rzecz, z której będziesz robić prezent, teraz możesz sobie dobrać do tego, ile chcesz dodatków, ale nie możesz przegiąć, czyli to musi być jako pierwszy prezent, taki główny, największy.
Okej, to zaczynamy.
I co, złapałeś wszystkie rzeczy, które będą ci potrzebne?
Chyba tak, załapałam tea lighty, które dostałam kiedyś od przyjaciółki o zapachu chupa chupsów. I zrobimy coś, co zasugerowałam się tutaj, czyli jakby taki świecznik. To oczywiście nam się kojarzy z naszymi świeczuszkami z naszego sklepu muffinki kropka p l. Ta jest akurat malinowa, mam jeszcze waniliową i jagodową kitkową. A ja z tego zrobię świecznik. Zobaczymy, co my mamy w tym zestawie w ogóle. Gąbkę. Jak byłam mała, chodziłam na zajęcia ceramiki, uwielbiałam to robić, ale to już było tak dawno temu. Patrzcie, mamy nawet instrukcję. Można to wszystko pomalować, ale dopiero jak wyschnie. No dobra, czyli nie dzisiaj, bo dzisiaj mam za mało czasu. Na szczęście mam narzędzia, bo już bym nie miała kiedy znaleźć innych. Biorę jednego tea lighta.
Ja ci nie odpaliłem stopera! Ej, ej, ej!
I ja zaczynam lepić, a wy macie teraz ostatnią szansę, żeby zostawić subskrypcję, ponieważ specjał na sześćset tysięcy subskrypcji już niedługo na moim kanale. Na wasze życzenie będzie to coś specjalnego. Tak więc klikamy subskrypcję, a ja zaczynam lepić.
No i co, jesteś już gotowa? Trochę spóźniony jestem, ale to jest twój pierwszy jakby prezent, więc startujemy ci w tym momencie czas starcik.
Nie.
Masz tylko pięć minut, żeby ten prezent był ładny, rozumiemy się? Co ty piłkę robisz? Piłkę robisz.
Nie! Chciałam serducho! Najpierw chciałam muffinkę, ale stwierdziłam, że na pięć minut to jest za dużo.
No już ci minęło minuta trzydzieści.
No żartujesz.
No, ten czas szybko leci.
O mateczko. Jeszcze raz używam takiej glinki, więc tu jest największy problem. Ile jeszcze czasu?
czterdzieści sekund ci zostało. No tak.
Żartujesz. Poszłam po łebkach i zrobiłam w kształcie serduszka, więc już praktycznie kończę, tylko teraz wszystko wygładzam lekko wodą.
Ja przyniosłem przed chwilą wodę i jeszcze to, więc też pomogłem.
Dziękuję.
No, dwadzieścia sekund. dziewiętnaście, osiemnaście. Czy to już jest gotowe?
No chyba tak.
dziewięć, osiem.
Lepiej już nie będzie. Proszę pokazać od góry, żeby był cały efekt.
A, czyli koniec.
Tak.
Dobra, wyrobiłaś się, zostały ci jeszcze trzy sekundki, więc...
To teraz schnie sobie dwadzieścia cztery godziny, ale już jest gotowe. Udało mi się numer jeden prezent. Oczywiście na sam koniec napiszcie, który konkretnie Wam się spodobał najbardziej. I mam nadzieję, że osobie, której to dam, również się to spodoba.
Dobra, a dla kogo jest to prezent?
Dla mojej przyjaciółki, która właśnie dała mi te tea lighty.
Ocencie, jak wyszedł pierwszy prezent, a teraz proszę, proszę wziąć kar- proszę wziąć karton.
Ale on jest ciężki nadal.
O matko, chociaż ta glina była najcięższa. No dobra, patrzymy dalej. Znaczy nie patrzymy, tylko sięgamy dalej. Mam coś w miarę lekkiego, jest to notes i ja mam coś z nim zrobić. Jeszcze pogięte kartki, Kitek?
Ty nie pytaj mnie, tak wylosowałaś, trzeba było wziąć sobie coś innego z tego magicznego pudła.
Chciałam coś po prostu lżejszego tym razem. Zrobię z niego... Jeszcze jest trochę brudny i trochę nadgnieciony, ale widzę, że jest czysty.
Pamiętnik.
Zrobię z niego jakby taki dziennik dla osoby z różnymi celami. Do tego na pewno przydadzą mi się nasze muffinkowe naklejki z naszego muffinkowego sklepu. Oczywiście Kitek... Wyjaśnisz mi to?
To nie ja ją zjadłem.
<laughs> Za pomocą nich na pewno zdobię. Mam tutaj jakieś mm, kartki, naklejki, nożyczki i markery, więc zaczynamy działać.
Ta jak zasuwa, ja cię kręcę.
No tak, to już jest śliczne. Zaczęłam od okładki, ale jeszcze parę stron chciałam zrobić i muszę zdążyć. W środku są takie różne strony właśnie z celami. Znaczy cele jeszcze nie zrobiłam, ale takie narysuj coś, pełne zadań.
Kreatywny dziennik muffinki.
Cele i napiszę dwa tysiące dwadzieścia trzy.
No zostało ci półtorej minuty. No ale szczerze, myślałem, że się nie wyrobisz.
Ja też. <laughs>
A jesteś już prawie na końcu.
Najważniejsza była okładka.
Ja mam tylko jedną rękę, muffinka. A, o nie, dałem chyba radę. Proszę cię bardzo.
Dziękuję. Cium, cium, cium.
No, muffinka dziesięć sekund.
Nie, ej, nie.
osiem. No tak, no.
No Kitek, weź.
Co, nie wyrobisz się?
No nie, dasz mi minutkę dłużej? Minutkę.
Minutkę, minutkę.
Minutka mi starczy.
No dobra, niech będzie. Minutkę jeszcze ci mogę darować, bo z poprzednim wyrobiłaś się troszeczkę przed czasem.
Dziękuję. Właśnie.
No, muffinka, nie wyrobiłaś się z czasem. W ogóle, w ogóle.
No dobra, już, ale skończyłam. Patrzcie, zrobiłam z tego taki kreatywny troszeczkę dziennik, w którym może...
Kreatywny dziennik muffinki.
Tak, w którym możecie sobie różne rzeczy zapisywać. Tutaj macie jakieś cele, tutaj też można coś sobie narysować. Tu czy jesteście w team arbuzik, zaznacz tak lub nie. Naklejki, zdjęcia i nawet są takie karteczki różne do wypełnienia. Tak samo z tyłu łącznie z taką przypinajką. Uważam, że jakby to skończyć, to jest naprawdę sztos prezent. Ale nawet już takie samo w sobie lekko zaczęte, to fajnie kreatywnie. Kolejna rzecz, Kitek. Dobra, spróbuję wziąć z tego coś najcięższego, żeby to już było w końcu lżejsze, bo naprawdę to się przedźwigam. Co jest najcięższe? O mateczko!
<laughs>
Co to słoik mąki tu dałeś? A nie, czekaj, to jest cukier! No dobra.
Kogo nie zjedz.
To jest cukier. Co mogę zrobić z cukru? No cukier, jakieś pieczenie to będzie za wolne. Lukier sam się też zepsuje, a ciasteczka, które piekę, nie poleżą za długo, więc zrobimy peeling do ciała, to jest najprostsze. Dobra, potrzebuję paru rzeczy. Sekunda.
Czyli jesteś gotowa i zaczynamy. Poleciał już czas w tym momencie.
Uuu, sekunda.
Ja myślałem, że lizaki mi zrobisz w pięć minut, a ty nie.
Lizaki?
No, z cukru.
To do pani Karmela, nie to do mnie. Zacznę może od oleju. Wzięłam sobie kokosowy na szybko, bo w sumie on najładniej pachnie. O nie, on jest nieroztopiony. Myślałam, że tu jest cieplej. No trudno, w rękach to wymieszam, to może jakoś zatrybi. Dajemy go dużo.
Myślisz, że się wyrobisz w pięć minut?
Muszę.
No na razie masz jeden minusowy punkt i jeden plusowy.
Za?
Przed czasem, drugi po czasie.
No to ja muszę się teraz wyrobić przed, żeby było na plus w razie kolejnego challenge'u.
O nie!
Barwnik?
Kitek, musisz mi go napocząć!
Co? On jest napoczęty?
I ten przepis jest ogólnie banalny, bo wystarczy dać dużo barwnika, jakiego tylko chcecie, spożywczego, do tego cukier. Ten peeling może być do ciała, do ust, do rąk, nie do twarzy, ale do pozostałych części ciała sztosik. Do stópek.
Wygląda to trochę strasznie, wiesz? No tak tyczko!
<laughs> Cierpliwości.
Troszeczkę muffinka, no.
Cierpliwości. Koniecznie napiszcie mi, w jakim wy zrobilibyście kolorze.
Yy, ty na pewno się wyrobisz, została ci minuta trzydzieści.
Tak, bo ja już to przesypuję. Na kokardkę już pewnie mi braknie czasu, ale nie szkodzi, bo najważniejsze, że on będzie zrobiony.
Ty powiedz mi, a da się to jeść?
To pewnie tak, no bo to jest wszystko jadalne, ale to jest jako peeling. Lekko trzeba zmoczyć ręce wodą, trochę peelingu i sobie wypeelingować ładnie rączki.
Cukier plus olej.
No i co? Jest gotowe. Proszę bardzo.
trzydzieści sekund. Wow, przed czasem dwadzieścia osiem sekund, ale pokażcie, on wygląda...
Pachnie niesamowicie, bo pachnie kokosowo.
Nie zamknęłaś, źle zakręcone, minus punkt.
No bo możesz mi pomóc teraz, bo ja nie mam ręki. Wiecie co, ja się teraz idę wypeelingować, bo mam całą rękę w tym peelingu.
Yep.
Ale tak naprawdę mogłam tutaj zaszaleć, dać jakieś aromaty i tak dalej. Nie miałam czasu po łebkach, ale jest.
Jak grzechotka też. Wyszedłem na sekundę, a ty dorobiłaś kokardkę, muffinka.
Patrzcie, mamy w ogóle świąteczne ręczniki papierowe, czy one nie są urocze? Uważam, że są sztosowe. Zamówiłam sobie już kilka opakowań, żeby mieć i na pewno starczyło, bo tym razem na pewno dużo zużyjemy.
Zmieniłaś temat. A on się sam pewnie tak dostroił w międzyczasie w kokardkę, tak?
Yy... Kompletnie. Przecież to te naklejki go napadły.
<laughs>
No dobra, skoro już to jest wszystko lekkie, ale widzę, że coś tam chyba jeszcze jest, oczywiście nie zaglądam. Znajdźmy teraz, skoro wyciągnęliśmy najcięższą rzecz, to wyciągnijmy teraz najlżejszą. Ja nie wiem, gdzie się jedna kończy, a druga zaczyna. O, mateczka się wystraszyłam! Ojejciu, to jest balon, lekko brudny, ale...
Możesz go nadmuchać i dasz komuś balona.
Nie! Mogę narysować mu jakąś twarz i go nadmuchać, ale zanim bym go komuś dała, to pewnie by mu powietrze zeszło. Mogę zrobić gniotka! Całe dzieciństwo robiłam gniotki!
Nie, nie rób go. Nie, potem, potem go rozwalisz i będzie po całym domu się ta mąka.
Czemu? Dam radę. Dobra, idę po mąkę. Przyniosłam sobie skrobię ziemniaczaną, przyniosłam kartkę, w której zrobię lejka, bo nie mam lejka, i marker. To się chyba ze skrobi robiło, jeśli się nie mylę, ale już nie pamiętam. Zrobimy z tego lejek. Może jakoś ten lejek da radę to tam do środka włożyć, bo to jest chyba najgorszy problem. Nie pamiętam, jak ja to dawałam, jak byłam mała. Może mama mi dała.
Robiłaś kiedyś?
Tak, robiłam.
Ja je kupowałem.
Nie, ja robiłam zawsze. Improwizujemy. No błagam, nakój się.
Pomóc ci?
No, próbujmy. Miejmy nadzieję, że to się z tego... Nie wzięłam łyżki, o nie! O nie! Może tak? Będę sobie porcjować.
To się źle skończy. To się już źle zaczęło.
No tak. Pomóż mi!
To się źle zaczęło, a skończy się jeszcze gorzej. Chciałem ci odjąć minutę, ale zapomniałem znowu wystartować, więc znowu masz dodatkowy czas.
Czy to przelatuje? Nie. Coś jest nie tak w mojej konstrukcji.
Mam ci pomóc?
No. I tak stwierdził, że mi pomoże.
No, powiem wam tak, jestem cały w mące.
No, to będzie taki mały gniotek, ale będzie git.
Nie narzekaj, naprawdę nie narzekaj, no.
Teraz mam problem.
Tylko przewiązać.
Pada śnieg, pada śnieg, no co?
Ej, no weź! Powinnam to jakoś nitką przewiązać, ale udajmy, to będzie jego głowa, tak. Trochę go z tego otrzepię, żeby się marker trzymał. Kurczę, szklankę odstawiłam. Potrzebuję trochę wody. Tam masz butelkę z wodą. Teraz rysujemy oczka.
Zostały ci dwie minutki.
Zdążę już.
Dwie minutki.
To może jeszcze zrobię mu włoski, skoro mam czas. Ale sztos.
Co?
Dajcie mi koniecznie znać, czy lubicie fidget toysy, ja uwielbiam. Razem z Kitkiem ostatnio odpakowaliśmy kalendarz z mochi i on był przeuroczy i nawet myliśmy wszystkie te mochi, wyglądało to sztosowo. Macie filmik oczywiście w proponowanych, także zapraszam was cieplutko i uśmiechnięto. Nawet jej piegi mogę zrobić takie tycie. O, będzie taka cute. Nie wiem, czy to widać, że to są piegi. Zła decyzja, tak?
Widać lekko. No.
I teraz jeszcze szybko spróbuję zrobić włoski. Włoski zrobię z czegoś takiego, po prostu to przewiążę w taką kokardkę.
Co ty mu robisz?
No, kiedyś z włóczki się robiło, ale ja tu jej włóczki nie mam.
Nie no. Zrób mu taką opaskę, żeby był jak ninja.
Ninja?
Tak, będzie miał taką jak Naruto.
Nie, ona jest urocza.
No weź.
O, Naruto było fajne.
No to zrób mu jak Naruto. On wygląda jak bombka bardziej.
Nie, to jest gniutek.
Pan Bombka.
To jest...
No to dawaj, zgnieć go, sprawdzimy, czy działa.
Już sekunda, tylko skończę i wtedy już mi czas zastopujesz.
czterdzieści sekund.
Żartujesz, myślałam, że więcej. No dobra. Proszę bardzo, nasz gniotek jest gotowy. Wygląda tak, mogłabym jeszcze kokardkę mu dorysować. I widzisz, zgniata się.
Mocno. Pokaż, że jest wytrzymały.
No nie, ale dzięki temu, że to był permanentny marker, to nie zostaje na palcach. Fidget toysik własnoręczny, zrobiony. Zdążyłam, tu już mamy, wow, czwarty prezent. Teraz Kitek i ja tutaj sprzątnę i dopiero wtedy wylosujemy kolejny.
Dobra, Muffinka, pora wybrać jedną już z ostatnich albo przedostatni.
Ale przecież tu jest jeszcze dużo rzeczy!
No, no tak, nikt nie mówił, że wykorzystasz wszystkie.
Ojej. To jest dziwne, to wygląda trochę jak bombka, ale jest to automat na cukierki, Kitek.
Wygląda... E...
Czy ci nie wpadł tu przypadkiem?
Szczerze nie wiem, co on tam robi.
Um, nie szkodzi. Tak się dobrze składa, że ja zawsze mam zapas cukierków.
Ale to, to jest zbyt łatwe, to niechcąco tam było, to było niechcąco.
To już nie jest mój problem. To jest Smartie z kalendarza adwentowego, z odcinka, gdzie kalendarze decydowały o moim dniu, bo jadłam tylko i wyłącznie rzeczy z kalendarza. Macie filmik oczywiście proponowanych. Ja to wypełnię tym i przywiążę wstążką.
No ja ci nawet nie biorę tego czasu, bo to już jest koniec, no to się nie liczy.
Nieprawda, jeszcze chcę wstążką obwiązać.
No, no, no to i tak to nie ma sensu, no.
Kilka takich. I to jest fajne w sumie jako prezent, to jest takie urocze. Prawie gotowe. Teraz jeszcze tylko wstążeczka. Kitek to za chwilę.
Czekaj.
Mogę ci go dać, ale później.
Wypadło coś? O, wypadło.
No wypadło. Taka jeszcze wstążeczka.
Zdecydowanie oszustwo.
To jest twój problem.
No nie jest mój problem, co ty tam robiłeś, panie automacie?
Proszę bardzo. I mega cute! Patrz, już mam łącznie pięć prezentów. No dobra, czyli mam czas jeszcze na ostatni, tak?
Tak, ostatni już prezencior.
Ostatni. Okej, to muszę wybrać dobrze. To mnie cały czas ciekawiło, to jest... O nie.
Perełka na dodaty.
O kurczę, tego się nie spodziewałam. Myślałam, że to coś innego. No dobra, foremka na donaty. Coś, co w pięć minut zdążę. Eee, mamy szybką indukcję. Idę szybko roztopić czekoladę! To było ekspresowe roztapianie czekolady na high speedzie. Moja indukcja mi teraz bardzo pozytywnie zaskoczyła.
Stety, niestety, chyba się wyrobisz.
Serio? Ile mi zostało? Nalewamy.
Dwie minutki.
Okej. Chciałam z tego zrobić takie czekoladowe donaty, tylko widzę, że już na środek nalałam. Dobra, nieistotne, zaraz to wytrę. Na sam wierzch damy posypy. O nie, tak się śpieszyłam, że mi tu cukierek ze Smartiesów wpadł.
Co?
No, to co, no mam tylko pięć minut na wszystko. I teraz co najważniejsze, to mam posypy, te wcześniejsze, i jeszcze mam gwiazdki. No i mam jeszcze mini pianki. Ozdabiamy! Cukierek, sio. Tutaj dam trochę pianek. Donatowe, jak donaty ekipy. Tutaj damy same gwiazdki. Nie blokuj się teraz, błagam cię. Tu damy niebieskie ozdoby po prostu. Kuleczki. Te posypy.
No chyba się na stek wyrobisz.
Teraz tutaj wszystko czyścimy.
siedemnaście sekund, koniec?
Skończyłam.
Dobra, wyjmuj te donaty teraz z foremki.
No nie, no już skończyłam.
No, zostało ci dziesięć sekund, wyjmij donaty z foremki, no co ty dasz komuś w foremce, tak?
Nie, ja miałam je zrobić, a to, że dam na przykład za parę godzin, bo one sobie teraz poleżą w lodówce, to już jest druga sprawa. Są gotowe, tak samo jak nasz świecznik.
No. Ja, ja po pięciu minutach chciałbym je wyjąć i teraz dać jako prezent. I co teraz?
Jest wszystko skończone. Łącznie zrobiłam pięć? Nie, sześć! O ja, ale sztos! Zrobiłam sześć prezentów. Jestem z siebie mega dumna. Koniecznie mi napiszcie, który z tych prezentów najbardziej wam się podoba. Który wygrywa?
Ja już wybrałem, ja już wybrałem.
No.
Moim zdaniem to jest numer jeden. Potem naj, najpiękniej ci to wyszło.
No, też mi się podoba.
Numer dwa bym wybrał chyba peeling.
A nie czekoladki?
Numer trzy to. Numer cztery to jako ostatnie, bo to było oszustwo. I gniotka też lubię. W sumie wszystko jest okej.
Ja najbardziej zakochałam się w tych czekoladkach i oczywiście właśnie w tym notesiku. Także wy koniecznie napiszcie, co wam się podoba najbardziej i koniecznie zostawcie mi dużo kciuków w górę, ponieważ dałam radę. To był mega challenge, bardzo mi się podobał. A my słodziaki widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!